Pauza, przycisk.
No i teraz patrzcie, słuchajcie, zobaczcie.
Głośność powiadomienie 0%.
Teraz Majka została sama. Jeden kot <laughs> się tam wtrążolił pod...
0 i powiększ, pomniejsz 0, powiększ, pomniejsz 1, powiększ, pomniejsz 0, 0 suwak.
Daj ściszę to mówienie.
Dobrze. A tam drugi siedzi, a trzeci tu chodzi na górze. W każdym razie Majka jest na dole razem z kotami.
W basenie, tak zwanym,
W basenie oczywiście.
Powiększ, pomniejsz, powiększ, pomniejsz 2, 2 suwak.
lub spa.
Powiększ, pomniejsz 0, 0 suwak.
Czy możesz przestać?
Ale mów, co robisz, mów, co robisz, bo...
No więc cały czas mówię i daj mi powiedzieć, tak?
No mów.
Proszę bardzo, zobaczcie, nawet Badger, znaczy nie Badger, tylko
Powiększ
Batman.
Batman wchodzi.
0 i powiększ, pomniejsz 3, powiększ, pomniejsz 8, 8 suwak.
Niesamowite, niesamowite, jak Majka się teraz w tej chwili bawi. O, i Batman się fajnie bawi. Jest dosłownie 20 cm, może 15 od Majki, jak się bawią fantastycznie. Słuchajcie, kochani, powiem wam szczerze, że przez 3,5 miesiąca myślałem, że to nie będzie w ogóle miejsca, ponieważ Majka, no niestety, chciała ich zagryźć, krótko i na temat. W tej chwili no to jest taka
Sunia, która ma 6 lat i obecnie 9 miesięcy.
po prostu, tak jak one się bawią, to jest nieprawdopodobne. Ale wszystko to sprawiło to, że niestety najpierw było za szybą były, przez długi czas były za szybą, około prawie miesiąca czasu.
Tak.
Potem oddzieliliśmy, mieliśmy podwórko, tak, na dwu, tak, podwórko przedzieliło się kratą na pół, po to, żeby ona mogła ich obserwować, być razem z nimi, wsadzać sobie głowę pomiędzy kratami i żeby obserwować, a teraz później pomału, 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 niestety przez te 3,5 miesiąca, one zaczęły pomału,
Kratą taką, na pół podwórko się przedzieliło. Półtora miesiąca, przepraszam.
kochany, 3 miesiące spokojnie, z palcem nie powiem gdzie. W każdym razie, zobaczcie, co się
Na swoim nosie chyba wielkim.
Powiększ, pomniejsz 0, 0 suwak.
dzieje, że teraz ona się tak zaprzyjaźniła sama, automatycznie. Czyli to jest kwestia czasu, tak? Jakbyśmy mieli też, no o. Dopóki koty nie uciekają, to jest wszystko w porządku.
Ale ciszej, ciszej, mów ciszej, mów ciszej.
No, koty jak <laughs> zwiewają, to ono zaczyna ich pomału gonić, nie? Ale to nie znaczy, że goni, że chce ich zjeść, tylko po prostu chce się bawić z nimi. Więc zobaczcie, jaka jest harmonia wśród zwierząt. Niesamowita. Tak naprawdę wszystko, czy kot, czy pies, czy jakiekolwiek inne zwierzę, może się zaprzyjaźnić i żyć w symbiozie.
I zobaczcie, chciałem powiedzieć, dziękuję, mogę teraz powiedzieć, stary pies.
Tam został następny kot jeszcze.
To, co powiedziała kiedyś Dorota Sumińska i cieszę się, że mam możliwość, co?
Proszę.
Filmuję?
Poczekaj. Tylko zmniejszę to.
Powiększ, pomniej, powiększ, powiększ, powiększ 0 i 0
Tak jak jest naturalnie. O.
Ale filmuj ich, ja chcę
dziesiątych, wartość ekspozycji 0 G
Ja już filmowałem,
dokończyć.
8 Z I N A 2 min 5 6 5 6 sekunda.
to mów teraz.
Chciałem... Dobra. Witajcie, witajcie serdecznie. Chciałem dopowiedzieć, że wreszcie cieszę się, że też mogłem udowodnić na moim kanale, że można oswoić ze sobą zwierzęta, mimo że są stare. I to, co powiedziała Dorota Sumińska, że nawet pies dziesięcioletni, łańcuchowy, możesz go oswoić z mieszkaniem, z domem, tylko żeby mieszkał, tylko trzeba czasu. Czasu, spokoju. No właśnie. Metody rzeczywiście działają Cezara, ale trzeba na to czasu. To nie jest jak w filmie, że po 5 minutach już żyje pies pięknie, ładnie z innym psem, czy z kotami, czy z innymi zwierzętami. Nie, to tak nie działa. Tu trzeba czasu. Miesiąc, dwa. W tym przypadku od 16 czerwca policzcie sobie do poprzedniej niedzieli mniej więcej, tak, do 5 września tego roku 2021. No właśnie. Pozdrawiam Was serdecznie. Człowiek, który jest mega dumny, że mieszka też z drugim człowiekiem normalnym, mimo że opiekujemy się psem wypaczonym, ale udało się i jest jak jest. Można? Można, kochani. Pozdrawiam wszystkich wielbicieli owczarków niemieckich, wszystkich wielbicieli zwierząt. No i kochani, miłego dnia i samych pięknych z waszymi zwierzętami wspomnień wam życzę. Tylko cierpliwość, cierpliwość i cierpliwość. Pa!
Zatrzymaj na.